Panie trenerze, przed nami kolejne spotkanie. Tym razem rywalem Rakowa będzie zespół Błękitnych Stargard i można powiedzieć, że takie cztery mecze to będą trzy hitowe, bo to spotkanie z zespołem, który zajmuje miejsce w górnej części tabeli.
Przede wszystkim jedziemy na daleki wyjazd stosunkowo wcześnie, żeby do tego meczu się dobrze przygotować. I rzeczywiście Stargard gra nadspodziewanie dobrze. W zeszłym roku o tej porze był na ostatnim miejscu. W tej chwili jest na czwartym miejscu, więc duży progres w tym zespole.
My mamy dobre wspomnienia ze Stargardu, bo rok temu w zeszłym sezonie wygraliśmy 2-1 i została przerwana ta długa passa meczów bez zwycięstwa na wyjeździe, także chyba należy być optymistą przed tym spotkaniem.
Zgadza się, to było pierwsze zwycięstwo pod moją wodzą tutaj Rakowa i mam nadzieję, że ta dobra passa z tym zespołem zostanie utrzymana.
Co możemy powiedzieć o zespole Błękitnych? Gra tam dwóch zawodników z przeszłością rakowską, czyli Przemysław Wróbel i teraz niedawno dołączył Grzegorz Rogala, który już w ostatnim meczu wystąpił, także kilka znanych twarzy jest.
Jeżeli chodzi o zespół Błękitnych, na pewno to twardy, waleczny zespół, taki zespół skonsolidowany. Tam są stosunkowo niewielkie zmiany od dłuższego czasu i myślę, że to jest główna przyczyna tego, że oni są tak wysoko.
Wracając teraz do Rakowa, to co się rzuca w oczy, to oczywiście to, że Raków cały czas jest niepokonany, cały czas punktuje, zdobywa bramki, ale też w tych ostatnich meczach, co ważne, tych bramek nie traci, czyli z tej gry defensywnej również należy być zadowolonym.
Tak, trudno doszukiwać się na siłę mankamentów, natomiast to już jest przeszłość, nie? Nowa historia przed nami, czyli kolejny mecz i na tym się koncentrujemy. Nie za bardzo myślimy o jakichś seriach, miejscu w tabeli, straconych bądź nie bramkach. Oczywiście analizujemy te mecze, pracujemy z dnia na dzień, ale teraz najważniejsza jest sobota i mecz z Błękitnymi.
To jeszcze na koniec pytanie o Petera Mazana, bo kilka tygodni temu rozmawialiśmy i on już w dwóch meczach wystąpił w pierwszym składzie i można powiedzieć, że zwłaszcza w tym ostatnim był zamieszany pozytywnie w dwie bramki. Zresztą w Niepołomicach po jego strzale Filip Kowalczyk dobijał, także widać, że ten zawodnik szybko wkomponował się w pana zespół.
Zgadzam się, zgadzam się. No, właściwie w tym pytaniu została zawarta odpowiedź już, <laughs> więc no, niewiele mogę tutaj dodać. Jesteśmy zadowoleni z Petera, choć miał teraz problemy troszeczkę zdrowotne, tym bardziej się cieszymy, że doszedł do siebie i jedzie z nami na mecz.